Cześć!
Hello there.
Dzisiaj zawsze jak dzień rozpoczynamy kolejnym matematycznym zadaniem. Ciekawy, co przygotowałam dla Ciebie na dzisiaj? Oto zadanko, którym zajmiemy się dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się takim zadaniem. Kąt alfa jest ostry i sinus alfa plus cosinus alfa podniesione do kwadratu równa się trzy drugie. Oblicz wartość wyrażenia sinus alfa razy cosinus alfa. Dosyć łatwe zadanie jak za dwa punkty. Co musimy tutaj zrobić? Widzimy, że tutaj mamy wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy, czyli zapisujemy sinus kwadrat alfa plus dwa razy sinus alfa razy cosinus alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się trzy drugie. Teraz możemy zauważyć, że to jest przecież jedynka trygonometryczna, czyli możemy zapisać zamiast tego wyrażenia jeden plus dwa sinus alfa cosinus alfa równa się trzy drugie. Jeżeli obustronnie odejmiemy jedynkę, to mamy dwa sinus alfa cosinus alfa równa się trzy drugie, czyli półtorej minus jeden to będzie jedna druga. Zauważmy, że mamy wyliczyć wartość wyrażenia sinus razy cosinus, więc dzielimy to jeszcze przez dwa i mamy, że sinus alfa razy cosinus alfa, czyli dokładnie to, co musimy policzyć, równa się jedna druga jeszcze razy jedna druga podzielić przez dwa, to jest inaczej razy jedna druga, to będzie jedna czwarta. I to jest nasza odpowiedź. A jutro zajmiemy się takim zadaniem też z trygonometrii. Pokażę Ci, jak bardzo łatwo je wykonać. Kąt alfa jest ostry i spełnia równość tangens alfa plus jeden przez tangens alfa równa się siedem drugich. Oblicz wartość wyrażenia sinus alfa razy cosinus alfa. I oczywiście jak zawsze napisz swoją sugerowaną odpowiedź w komentarzu pod tym filmem, a już jutro o godzinie siódmej przekonamy się, czy Twoje typowanie było właściwe. Zapraszam jutro, pa!